Cześć, jestem Damian. Na co dzień mieszkam i pracuję w Londynie.
Jak trafiłeś na firmę Skup.io?
Początkowo próbowałem sprzedać mieszkanie na własną rękę. Jak się później okazało, nie jest to takie proste. Szukałem pomocy u pośredników, ale ta opcja przysporzyła mi bardzo wiele nerwów. Na firmę Skup.io trafiłem w internecie i okazało się, że to był strzał w dziesiątkę.
W takim razie, co przyczyniło się do decyzji o sprzedaży mieszkania?
Mieszkanie przez pewien czas stało puste i generowało niepotrzebne koszta.
Nie myślałeś, żeby wynająć mieszkanie?
Tak, oczywiście. Mieszkanie miało kilku najemców, ale były z nimi same kłopoty. Ciężko nad tym zapanować, gdy nie ma się bezpośredniej kontroli, dlatego postanowiłem je sprzedać.
Opowiedz w takim razie, jak przebiegła transakcja.
Firma przeprowadziła ze mną krótką telefoniczną ankietę i już po kilku godzinach otrzymałem informację od konsultanta, który zaproponował mi korzystną ofertę odkupu mieszkania. Jeszcze tego samego dnia ustaliliśmy termin u notariusza. Gdy przyjechałem na miejsce, wszystkie dokumenty czekały na biurku, a cały proces był niezwykle prosty i przyjemny. Po wypełnieniu formalności pieniądze dostałem na konto.
Czy mógłbyś polecić usługi Skup.io?
Oczywiście, że tak. Już po pierwszym kontakcie z tą firmą wiedziałem, że to ludzie, którzy naprawdę wiedzą, co robią.
Skup nieruchomości w całej Polsce. Wygoda, bezpieczeństwo, szybka gotówka od ręki.